Zaprosiliśmy Państwa dzisiaj na tą konferencję po to, żeby przedstawić program Dni Tomaszowa. Na konferencji są wiceprezydent Zofia Szymańska, dyrektor Wydziału Kultury, Promocji i Turystyki Małgorzata Śmiechowicz i kapitan Tomasz Pierzak, rzecznik prasowy dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej, bo kawaleria też bierze udział w tym roku w Dniach Tomaszowa.
Witam bardzo serdecznie.
Tak jak mówię, konferencja dotyczy programu i zacznie pani prezydent Zofia Szymańska.
Dziękuję uprzejmie. Dzień dobry Państwu. Wielkimi krokami zbliża się święto naszego miasta, czyli Dni Tomaszowa, pod nazwą A może byśmy tak do Tomaszowa. Tegoroczny festiwal zaplanowany jest na dwudziestego szóstego, dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego czerwca. Zatem powracamy do trzydniowej formy tego wydarzenia i zgodnie z zapowiedziami prezydenta miasta przywracamy Dni Tomaszowa na Plac Kościuszki mm, jako element ożywienia centrum miasta. Z uwagi jednak na ograniczoną pojemność Placu Kościuszki podjęliśmy decyzję, że pewne wydarzenia, pewne koncerty odbędą się na tomaszowskich Błoniach. I tutaj może odnosząc się już do konkretnych dni, od godziny dwudziestej, dwudziestej drugiej, dwudziestej pierwszej w sobotę zapraszamy mieszkańców już na Błonia Tomaszowskie. Również na Błoniach odbędzie się cały pa-, panel koncertowy w niedzielę. Jest nam niezmiernie miło, że rozpoczniemy Dni Tomaszowa, Dni Tomaszowa wspólnie z obchodami święta dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej, Wojsk Aeromobilnych i trzydziestego pierwszego Wojskowego Oddziału Gospodarczego. Pan kapitan później przedstawi Państwu szczegółowy harmonogram wydarzeń zaplanowany właśnie przez Brygadę Kawalerii Powietrznej. Natomiast odnosząc się już do kolejnego programu Dni Tomaszowa, czyli do piątkowych wydarzeń, rozpoczynamy przemarszem dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej ulicami naszego miasta od stadionu na Plac Kościuszki. Ten przemarsz odbędzie się około godziny piętnastej i będzie on połączony również z defiladą powietrzną. Następnie od godziny siedemnastej odbędzie się blok koncertowy. Udostępniamy Plac Kościuszki naszym lokalnym młodym artystom. Mamy bardzo uzdolnioną młodzież muzycznie, zatem uważamy za stosowne, aby mogli pokazać się troszkę szerszemu gronu odbiorców. Następnie planujemy koncert zespołu The Postman. Przeniesiemy się w świat muzyczny Beatlesów i następnie odbędzie się koncert zespołu Inny Wymiar. Będą to taneczne rytmy. Sobota rozpocznie się paradą ulicami naszego miasta. Będzie to parada organizacji pozarządowych i instytucji kultury. Na dzień dzisiejszy zgłosiło się aż dwadzieścia pięć podmiotów gotowych do uczestniczenia w tej paradzie.
Sobota jest blokiem koncertów wielu kultur. Powracamy tutaj do tradycji, historii naszego miasta. Chcielibyśmy zaprezentować Państwu zarówno zespół żydowski, zespół cygański, ale także ukraiński i grecki. Jest to również nawiązanie do obchod-, do, mm, mijającej w, tej, w, w tym roku, mijających w tym roku stu osiemdziesięciu pięciu lat od nadania praw miejskich naszego, naszemu miastu. I warto, aby z tej okazji właśnie nawiązać do tej historii i związanej z tym wielokulturowości. Chcielibyśmy, aby wielokulturowość na stałe wpisała się w obchody, y, święta naszego miasta, zatem niewątpliwie do tej formy powrócimy w przyszłym roku. Następnie, tak jak wspomniałam wcześniej, przenosimy się na Tomaszowskie Błonia, gdzie o godzinie dwudziestej drugiej, y, będzie miał koncert zespół Kasa. Również ze swoim programem latynoamerykańskim, czyli nadal nawiązujemy do wielokulturowości. Niedziela, godzina piętnasta, Tomaszowskie Błonia. Zaczniemy od naszych lokalnych artystów, a następnie odbędzie się zespół, koncert zespołu Jula i uwaga, szanowni Państwo, koncert zespołu O S T R i następnie zakończymy ten dzień zespołem Loka i pokazem sztucznych ogni. Tak w skrócie prezentuje się program najbliższych dni Tomaszowa, a teraz, tak jak wspomniałam na wstępie, poproszę o uzupełnienie mojej wypowiedzi pana kapitana.
Szanowni Państwo, dwudziestego szóstego czerwca na stadionie przy ulicy Piłsudskiego swoje święto będzie, będą obchodzić Wojska Aeromobilne, dwudziesta piąta Brygada Kawalerii Powietrznej oraz trzydziesty pierwszy Wojskowy Oddział Gospodarczy. W ramach tego połączonego święta od godziny dwunastej do godziny osiemnastej będą, będzie dzień otwartych koszar, na które każdy zainteresowany może przyjść. Będzie wystawiony sprzęt, który jest na co dzień używany przez żołnierzy, przez kawalerzystów w swoim codziennym szkoleniu, jak również będzie otwarty obiekt Śnieżnik. Jest to symulator pola walki, na którym żołnierze doskonalą swoje umiejętności w zakresie prowadzenia ognia czy też używania broni. Ponadto od godziny czternastej planowane jest rozpoczęcie uroczystych obchodów, które potrwa około godzinę. Zakończy, zakończone ono zostanie defiladą, ale nie tylko defiladą pododdziałów lądowych, ale również defiladą powietrzną, w którym wezmą udział śmigłowce od nas brygady. Będą to śmigłowce W trzy W Sokół oraz Mi osiem, Mi siedemnaście. W, w, uroczyst-, w uroczystości wezmą udział nie tylko żołnierze dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej, z tego względu, że będzie to też święto wojsk aeromobilnych, będą, będą żołnierze szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej, pododdziałów kanadyjskich, z którym, z którymi w tym roku się intensywnie szkolimy, jak również Jak również szwadron kawalerii konnej ze Stowarzyszenia Szwadronu Jazdy Konnej. Tak pokrótce by się przedstawiał, przedstawiał przedsięwzięcie, które będzie realizowane na stadionie. Około godziny piętnastej po zakończeniu uroczystości wszystkie pododdziały przemaszerują wzdłuż ulicy, wzdłuż Alei Piłsudskiego na Plac Kościuszki, po czym, po czym na, na, na Placu Kościuszki dołączą do, nie, do pododdziałów lądowych jeszcze śmigłowce i wojsko wróci tą samą drogą do jednostki wojskowej.
I jeszcze może wspomnimy o pikniku rodzinnym, co planujemy w sobotę na stadionie. Czy o szczegółach później? O szczegółach później, dobra. Szanowni Państwo, to jest pierwsza konferencja prasowa związana z zbliżającymi się obchodami święta naszego miasta, ale liczymy na to, że nie jedyna. Chcielibyśmy za Państwa pośrednictwem, jako naszych lokalnych mediów, yy, informować mieszkańców o, o dalszych naszych poczynaniach. W szczególności chcielibyśmy poprosić o wsparcie w informowaniu o pewnych zmianach organizacyjnych w ruchu drogowym. My dołożymy wszelkich starań, aby te zmiany były jak najmniej uciążliwe dla naszych mieszkańców, ale też prosimy o, o wyrozumiałość w tym zakresie. I zwracam się też z ogromną prośbą do mieszkańców naszego miasta, aby uszanować teren Placu Kościuszki. Sylwester pokazał, że potrafimy dobrze się bawić w miłej, sympatycznej atmosferze bez niemiłych incydentów i liczymy na to, że również w tej miłej atmosferze będą mogły odbyć się Dni Tomaszowa. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Bardzo proszę.
Czemu nastąpiło takie rozdrobnienie na Plac Kościuszki i Błonia? To są dodatkowe koszty, jeżeli chodzi o scenę i o ochronę.
Mhm. Jak już wspomniałam wcześniej, um, powodem, dla którego część wydarzeń związanych z obchodami naszego święta naszego miasta przenieśliśmy na Tomaszowskie Błonia, jest fakt, że pojemność Placu Kościuszki jest dość mała i aby móc zapewnić wszystkim dogodny dostęp do tych wydarzeń, pewien komfort, taka decyzja była, była konieczna. Tak naprawdę również powodem tej decyzji był fakt, że program Dni Tomaszowa jest naprawdę bogaty. Mamy zacne zespoły zaproszone na, na wspólne świętowanie i liczymy, że odbiór strony mieszkańców również będzie bardzo, bardzo duży i decyzja o, o przeniesieniu była konieczna i niezbędna.
A ile będą kosztować Dni Tomaszowa tegoroczne?
Jeszcze jest za wcześnie, aby móc mówić o szczegółowych kosztach tego wydarzenia. W dużej mierze liczymy tutaj na wsparcie strony sponsorów. O wszelkich szczegółowych wyliczeniach poinformuję Państwa już może po, po dniach Tomaszowa.
A jeszcze jakby Pani mogła powiedzieć coś o tej części gastronomicznej. Ona zawsze przynosiła jakiś tam dochód i była dzierżawiona w formie przetargów.
Mhm.
Jak to wygląda w tym roku?
Jeśli chodzi o Plac Kościuszki, tutaj nie planujemy dodatkowych miejsc na ogródki gastronomiczne, natomiast niewątpliwie jest to temat otwarty, jeśli chodzi o Błonia Tomaszowskie. Tam rzeczywiście będą miejsca przeznaczone na ogródki gastronomiczne. Planujemy, że, że będzie również u nas Wesołe Miasteczko, które cieszy się ogromną popularnością wśród mieszkańców. Tak więc to jeszcze jest sfera może nie tyle planowania, co wdrożenia odpowiednich procedur, którymi jesteśmy związani, związani, aby móc takie ogródki gastronomiczne usytuować na Błoniach Tomaszowskich.
Czyli będzie ogłoszony przetarg, tak? Na y, obsługę tych obiektów.
Tak, na dniach będą, będą ogłaszane poszczególne, poszczególne, może nie tyle przetargi, co tutaj pani dyrektor.
Jak Państwo, tak, jak Państwo doskonale wiecie, nas obowiązuje procedura zamówień publicznych. Procedura w niektórych aspektach jest już w trakcie, w niektórych jest przygotowywana w tej chwili. Na pewno zauważyliście Państwo, że ogłoszona jest już w tym momencie, ogłoszone jest zapytanie do firm, które mogłyby nam zabezpieczyć ochronę. Jest umieszczone na stronie internetowej Urzędu Miasta. No jak wiadomo, no ustawa nie przewiduje informowania o, o składających oferty, o tym, jak to przebiega w trakcie. Oczywiście jak tylko będą podjęte określone decyzje, będą wyłonieni oferenci w poszczególnych aspektach, będziemy Państwa na bieżąco o wszystkim informować.
Mhm. A co z postępowaniem na scenę, nagłośnienie, oświetlenie? Bo tego nie ma w B I P-ie.
Jeszcze nie ma takich, takich kwestii w B I P-ie. My jesteśmy po prostu w trakcie no, pewnych organizacyjnych decyzji. Nie jest jeszcze do końca wskazane tutaj, kto będzie, czy będzie jeden partner nasz, czy wielu partnerów. Rozmawiamy ze sponsorami, rozmawiamy z firmami. Także myślę, że jak tylko będą decyzje na ten temat, na pewno Państwo będziecie poinformowani.
To jeszcze coś o sposobie doboru wykonawców, jakbyście mogli Państwo powiedzieć.
No myślę, że przede wszystkim kwestia różnego wieku, prawda? Tak jak Państwo widzicie, chcieliśmy przygotować ofertę dla wszystkich.
Tak, niewątpliwie.
Będzie strefa dla dzieci przygotowana przez, przez miasto i przez tutaj naszych współpracowników ze spółek miejskich. Również Kawaleria Powietrzna przygotuje piknik rodzinny. Jak widać, zespoły są dostosowane zarówno do odbiorców starszych, tak jak na przykład zespół The Postman, jak również do młodzieży.
Młodszych odbiorców.
Tutaj mamy najlepszym wskaźnikiem jest O S T R. Także do, dobór, jeżeli chodzi o gwiazdy i o wykonawców, dokonywany był tak, żeby każdy mieszkaniec miasta mógł znaleźć dla siebie coś ciekawego.
Jednym z punktów programu Dni Tomaszowa miała być parada uliczna. Jakie jest zainteresowanie organizacji pozarządowych tą formą?
Cieszymy się, że takie zainteresowanie jest ze strony organizacji pozarządowych. Na dzień dzisiejszy zgłosiło się dwadzieścia pięć podmiotów, co już pozwoli nam na, na zapewnienie mieszkańcom niezwykłych wrażeń, bo jednak wskazuje to na to, że ta parada będzie dość długą paradą. Oprócz tego będą towarzyszyć nam również instytucje kultury podczas tej parady.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Czy plac będzie zamknięty tylko podczas tych imprez, które się będą odbywały tam na placu, czy w ogóle on będzie wyłączony na te trzy dni?
Co do wyłączenia ruchu, zmian organizacji ruchu, jeszcze będziemy Państwa na bieżąco informować. Tak więc jeszcze proszę o, o chwilkę cierpliwości.